Taka impreza, że Hugo Kopter kręci uchem.
Mark Fonix, ogarniemy coś. Pies już szaleje. Głupawa. Zadyma już.
Faja jebu mi towarem, Rafon odpala peto i buch za buchem.
Rafon syn Krysi to on nie ona haha, dobrą mine zarzuciłeś czytając mojego poprzedniego
Taka impreza, że Hugo Kopter kręci.
Ta, pozdrawiam cię, żwirek.
posta.
Hałę kręci, zobacz ty! Pff, <laughs> będzie na szotach. Zostaw to. Ja pieprzę, pies skręcił hałę, stary. Nie. Nie. Zostaw to. Muszę go trzymać. Zamknąłem go. Pies skręcił hałę, stary. No i fajnie, możecie kurwa dać suba za posprzątanie po psie. Ja pierdolę.
Faja jebu mi towarem, Rafon odpala peto i buch za buchem.
Pozdrawiam pierwszą <laughs> gimnazjum numer 1 w Tychach. Pozdrawiam cię, Venom.
Faja jebu mi towarem, Rafon odpala peto i buch za buchem.
Gdzie idziesz?
Taka impreza, że Hugo Kopter kręci uchem.
Puść to. Zostaw to. Kurwa no.